Witam wszystkich ponownie, z tej strony Maku. Powoli wracam do poszukiwań. Jeszcze myślę, że z tydzień jest odwilż, nowy wykrywacz jest, także myślę, że za tydzień gdzieś ruszę na poszukiwania z wykrywaczem. Ale ten jeden odcinek chciałbym nagrać o temacie do poszukiwań, o ukrytym tunelu. I myślę, że może zobaczą to ludzie, którzy się tym zajmują, mają jakieś doświadczenie w tym, znają procedury. Zresztą już tutaj była jedna grupa poszukiwawcza, ale niestety szukali nie w tym miejscu. I może ktoś obejrzy, może się ktoś zaciekawi i chciałby podjąć się próby odkopania tego tunelu. Także zapraszam, oglądajcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda, zaraz tu wam wszystko opowiem. Samo miejsce, w którym jest ukryty ten tunel, jest dosyć ciekawe. Jest to, jak za mną widać, taka grota sztuczna. Ona została zbudowana, jak przeczytałem na internecie, na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku przez Mieroszewskich. I rzekomo tam właśnie był opis, że tutaj są jakieś ukryte pomieszczenia, tunele w różne miejsca, przejście korytarzem do zamku w Będzinie, do jakiegoś tutaj starego kościółka i tam jeszcze jest jedna grota w innym lasku zasypana całkowicie. Także po, po, możliwe, że tamtędy idą takie właśnie korytarze. I zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda ta grota. Jakaś wysoka na pięć metrów. Zejdziemy do środka. Teraz tutaj jest noclegownia dla bezdomnych niestety. Więc tu coś będzie widać, widać. Tutaj jest jedno wyjście, zejście tam na dół. Firanka nawet zrobiona. Wielkie takie okienko. Tutaj jest jeszcze parasol, mnóstwo śmieci. Ale zaraz zejdziemy tam może tędy do drugiego pomieszczenia, które sam odkryłem przez przypadek jakieś dwadzieścia pięć lat temu. Bawiłem się tutaj z kolegami w różne wojny i inne tego typu zabawy. I przypadkiem wdrapywałem się na tą grotę tutaj od tyłu. Zaraz zobaczycie, nie wiem, czy tędy dojdę, chyba nie za bardzo, ale spróbujemy się przedostać.
Kurczę, wejdę z drugiej strony, bo tutaj dosyć zawalone. I weszłem od drugiej strony, od tamtej się nie dało. Grota tutaj jest dosyć wyższa, około ośmiu metrów ma. I tutaj jest wejście do pomieszczenia, które dwadzieścia pięć lat temu, tak jak mówiłem, było jeszcze zasypane całkowicie piachem. Spinając się tutaj mi noga wpadła po prostu w pustą przestrzeń i odkopałem to z kolegami. Zaraz tam wejdę do środka, może będzie coś widać, to wam pokażę, jak to tam wygląda. Zejście tu jest trochę wąskie, muszę się wczołgać. O. No, jestem w pomieszczeniu, tutaj w tym środku. I tutaj tak. Po pierwsze, jak tutaj pierwszy raz wszedłem, było jeszcze widać sufit tunelu. Wczołgałem się tam, ale był na tyle zasypany równo piaskiem, że już w końcu, w końcu się sufit łączył z podłożem. Także jest, nie jest zawalony, bo strop był cały, ale jest po prostu cały wypełniony piaskiem. Za którym już nie będę pokazywać dokładnie, za którą z tych ścian, ale tutaj była też właśnie próba przez jakichś poszukiwaczy. Kiedyś mi się obiło coś o uszy, że była tu próba podjęta jakichś poszukiwaczy, bo tutaj jest postawiony ceglany mur na jednej ze ścian. I pewnie poszukiwacze myśleli, że za tym murem będzie tunel, ale niestety za murem jest konstrukcja tej całej groty. Także w złym miejscu szukali. Byli blisko, ale niestety. Także ja będę stąd wychodzić, bo tu pewnie i tak nic nie było widać. Także wyjdę. Jeszcze. No już wyszedłem z tej groty. To już mi cały czas zoomuje ten telefon. Nie mogę obrazu złapać. Dobra, będę kończyć, nie będę przedłużać. Tak jak mówiłem, może to jest ciekawy temat. Jeśli ktoś już tu próbował tego szukać, to pewnie z pozwoleniami też nie będzie problem. Skoro ktoś już raz się podjął tego, to może i drugi raz ktoś się podejmie. Tak jak mówiłem, jeśli ktoś jest zainteresowany, piszcie w komentarzach.
A ja chętnie pomogę. Sam bym szpadel wbił i poszukał tutaj. I pokażę, w którym miejscu trzeba kopać. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobał ten odcinek. Krótki, bo krótki, ale, ale jest mocny temat. Może się ktoś zainteresuje. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim i do zobaczenia, do następnego. Na razie.